Proszę Państwa, radni pewnego miasta stwierdzili, że wpływy z tytułu przejazdów komunikacją miejską są tak znikome, iż lepiej będzie zwolnić mieszkańców z opłat. I wkrótce na autobusach miejskich pojawiły się napisy: nie kombinuj, jedź za darmo. Myślę, że podobną zachętą można by opatrzyć każdy egzemplarz Pisma Świętego, każdy egzemplarz Biblii. Bowiem sprawy o znaczeniu dla człowieka fundamentalnym, sprawy, które dotyczą jego wieczności, dotyczą zbawienia, podane zostały w sposób tak prosty, by nie trzeba było odwoływać się do żadnych autorytetów teologicznych, lingwistycznych, ale żeby można było samodzielnie, na podstawie Bożych wypowiedzi zrozumieć, jak proste i piękne jest zbawienie. Bóg jest dobrym Ojcem i uczynił wszystko, aby człowiek naprawdę mógł samodzielnie odczytać jego myśl i poznać drogę wiodącą do jego królestwa. Proszę Państwa, krótka ilustracja tego, o czym mówię. Oto sięgam do Ewangelii Jana, do rozdziału szesnastego. A tutaj Pan Jezus, zapowiadając przyjście Ducha Świętego, zapowiadając przyjście tak zwanego Pocieszyciela, mówi następująco. Ewangelia Jana, rozdział szesnasty, wiersz ósmy. On, gdy przyjdzie, przekona świat o grzechu i sprawiedliwości i sądzie. I teraz zastanówmy się przez chwilę, z czym kojarzą nam się tego rodzaju określenia. Co to znaczy, że Duch Święty przekona o grzechu? Powiemy to, żadna sztuka, ja wiem, że jestem grzesznikiem, oczywiście, to nie trzeba mnie nawet przekonywać. Ma przekonać o sprawiedliwości. Tak, naturalnie, ja wiem, nie jestem sprawiedliwy, no trudno, po prostu tak, tak jest. No i jeszcze ma przekonać o sądzie. No więc należy mi się kara w związku z tym właśnie, jaki jestem. Takie jest przeciętne podejście przeciętnego człowieka do takiej wypowiedzi. Ale Pismo Święte mówi coś więcej, coś wręcz zupełnie innego, ponieważ Chrystus tłumaczy to, co powiedział w tej chwili, mówiąc dalej, że Duch Święty będzie przekonywał o grzechu, gdyż nie uwierzyli we mnie. Nie uwierzyli we mnie. A więc nie uwierzyli we mnie jako Zbawiciela, jako tego, który od grzechu uwalnia.
Dalej Pan Jezus mówi o sprawiedliwości, gdyż odchodzę do Ojca i już mnie nie ujrzycie. Duch Święty nie będzie mówił tak wiele o tym, że człowiek jest niesprawiedliwy. Oczywiście, że jest. Ale będzie mówił o tym, że Chrystus, który odszedł do Ojca, jest jedyną naszą sprawiedliwością. I że ta nasza sprawiedliwość, czyli Chrystus, jest w tej chwili w tym miejscu, w którym najbardziej Go potrzebujemy. Najbardziej jej potrzebujemy, tej sprawiedliwości. I ona jest w tej chwili przed Ojcem, stoi i tam wstawia się za nami. No i wreszcie Pan Jezus wyjaśnia, co to znaczy, że Duch Święty będzie przekonywał o sądzie. Powiada o sądzie zaś, gdyż książę tego świata został osądzony. To książę tego świata, to szatan został skazany. Człowiek nie. Każdy człowiek jeszcze ma szansę. Każdy człowiek jeszcze może zwrócić się do Jezusa, zaufać Mu i powierzyć Mu swój los i teraz, i na wieczność. Dziękuję Państwu za uwagę.